Pytanie, dodatkowy czas. Teraz pani Anna Czech będzie mogła powiedzieć o tym, jaki ma pomysł na, jeżeli obejmie fotel prezydenta Tarnowa, to jak pani będzie zarządzała finansami miasta, z czym wiąże się ten dług, jak pani stwierdziła, dość, dość duży. Czy to jest zatrzymanie inwestycji?
Znaczy, w mojej ocenie jest to wysokie zadłużenie, tym bardziej, że część tych, znaczy te, większość tych decyzji, tych inwestycji to są inwestycje, które w przyszłości, do których w przyszłości będziemy musieli dokładać znów, znów pieniądze i finansować je, bo to są tego, tego typu inwestycje. Także będzie trzeba po pierwsze spłacać ten dług, a po drugie dokładać co roku do, do tych inwestycji, aby one funkcjonowały i służyły mieszkańcom. Jako menadżer, jestem menadżerem od wielu, wielu lat i szczęśliwie udaje mi się prowadzić szpital i jesteśmy na plusie, nigdy nie byliśmy zadłużeni, mimo że wkoło szpitale były zadłużone i niektórzy twierdzili, że szpitale się zawsze muszą zadłużać. Nie muszą się. Nie muszą się zadłużać i tak można prowadzić przedsiębiorstwa, także, także budżet miasta i zaspokajanie potrzeb mieszkańców, aby nadmiernie tego nie zadłużać, bo nigdy nie wiemy, co się może zdarzyć, na przykład za rok czy za dwa. Czy niepotrzebne nam będą pieniądze.
Czyli w jaki sposób?
Znaczy w jaki sposób? W taki sposób, jak do tej pory robię. Każdą złotówkę będę oglądać. Na pewno nie będę podejmować projektów, wydawać pieniędzy na projekty, które nie będą realizowane. Za, załóżmy, tutaj, no niestety przypomnę, to projekt drogi od Słowackiego do, do, ale, do Alei Solidarności.
Ale mamy lepsze rozwiązanie, pani radna. No, dużo lepsze.
No dobrze, ale wydaliśmy siedemset tysięcy, <laughs> ale wydaliśmy pieniądze. O to chodzi, że trzeba się dobrze przygotować do inwestycji, przemyśleć, dopiero zlecać koncepcję.
A, o tej, to będzie realizowane. O, to przepraszam, bo to
No nie wiadomo, czy
Pytania
myślałem, że on już jest pytań.
będzie.
będą za chwilę.
Tego nie wiadomo, nie wiadomo, czy będzie, to zobaczymy. Także na pewno będę oglądać każdy, każdą złotówkę. Na pewno stop dalszemu zadłużaniu, ale inwestować tyle, ile, jaka, jakie będą potrzeby, zgodnie z wolą mieszkańców i możliwościami, na pewno będę. I będę tak działać, aby mieszkańcom żyło się po prostu lepiej i w lepszym komforcie, aby tutaj do tego miasta młodzież chciała wracać.
Jakie są zdaniem Państwa, naszych dzisiejszych gości, najpilniejsze potrzeby Tarnowa? Do tego tematu powrócimy, ale wcześniej druga część naszej debaty, na którą zapraszamy już po krótkiej przerwie muzycznej. Przerwa na oddech. Państwo będą mogli przemyśleć, jakie pytanie zadać swojemu kontrkandydatowi. Po dwa pytania będą Państwo sobie nawzajem zadawali. Bardzo Państwa prosimy, zostańcie z nami.
Debata w Radiu R D N Małopolska. Wybory samorządowe dwa tysiące dziesięć. Debata w Radiu R D N Małopolska. Wybory samorządowe dwa tysiące dziesięć.
Odbyło się tu, proszę Państwa, losowanie starą, dobrą metodą, orzeł czy reszka. Już wiemy, kto zacznie tą rundę pytań wzajemnych do siebie kontrkandydatów. Pani Anna Czech zadaje pierwsze pytanie panu Ryszardowi Ścigale.
Tak, obejmował pan miasto, nasze miasto jako menadżer, a doprowadził po czterech latach do, do gigantycznego zadłużenia. W firmie, w firmie, w firmie, przepraszam, przepraszam bardzo, w firmie jako menadżer pewnie byłby pan odwołany.
No,
W mieście, w mieście są kolejne wybory. I pytanie moje jest takie, która z tych inwestycji, które pan prowadził, przyniesie efekt ekonomiczny i jakiej wysokości będą, będą zyski, będziemy mieć efekty finansowe, które pozwolą na finansować obszary, które z definicji są po prostu deficytowe, czyli tak jak na przykład edukacja, kultura czy sport. Czyli która z tamtych inwestycji prowadzonych przez Pana przyniesie efekt ekonomiczny, który pokryje nasze wydatki w tam w zakresach, o których wspomniałam.
Bardzo prosimy.
Znaczy, widzę, że pani radna Czech jak gdyby zapomina o roli radnych i co państwo robiliście w tej e, kadencji.
Nie, nie zapominam.
Ja bardzo sobie pozwolę przypomnieć, że rzecz następująca. Nie ma gigantycznego zadłużenia i to sama pani prawdopodobnie nie wierzyła w co pani mówiła e, w tym momencie.
Wierzyłam.
No nie wierzę, żeby ktoś, kto zarządza finansami, mógł e, taką rzecz wypowiedzieć. Nie ma gigantycznego zadłużenia, bo proszę spojrzeć na wskaźniki, które nas trzymają, na które zezwala Rada. Nawet nie byliśmy yy, ani przez chwilę podejrzewani przez jakąś regionalną izbę obrachunkową, że zadłużenie jest długie, duże. Jest niewielkie. Jest relatywnie niewielkie i było potrzebne po to, żeby zrealizować inwestycje. Wszystkie inwestycje, które wiążą się z poprawą atrakcyjności naszego miasta, prowadzą do, docelowo do wzrostu naszych dochodów. To jest oczywiste. Jeżeli w mieście żyje się dobrze, jeżeli są drogi, ulice, jeżeli jest infrastruktura w betonie, szkle, e, asfalcie, jeżeli są budynki i budowle, które realizujemy, to docelowo prowadzi to do wzrostu dochodów. Jeżeli miasto ma ofertę, jak spędzać czas wolny, jeżeli miasto ma ofertę edukacyjną, a taką mamy i też na to wydajemy ponad dwieście czterdzieści milionów złotych w skali roku, to docelowo to prowadzi do wzrostu dochodów. Czyli odpowiadam wprost, wszystkie inwestycje o charakterze wydatków majątkowych doprowadzą docelowo do wzrostu dochodów. Powiem więcej, i to nie jest proces, który trwa dwa lata, cztery lata. To jest proces na dziesięciolecia. Obudziliśmy miasto i to widać. To miasto zaczęło żyć, miasto zaczęło inwestować, miasto e, stwarza nowe, nowe obiekty infrastrukturalne. Obudziliśmy to miasto i to pani radna wspólnie, wspólnie, bo pani była w tej radzie. To doprowadzi w końcu, że miasto, stając się atrakcyjne, bardziej komfortowe, o którym jest głośno w Polsce, musi być miejscem docelowej inwestycji. To jest proces nieodwracalny.
Teraz e, Ryszard, dziękujemy bardzo. Czas minął, pan Ryszard Ścigała teraz zadaje pytanie pani Annie Czech.
Pani radna, mieliśmy taki stan, kiedy żyliśmy sobie w Radzie wspólnie, ponad podziałami. Wszystkie ugrupowania tworzyły jednolity front. W pewnym momencie klub radnych, nie mówię, że cały PiS, klub radnych PiS odleciał z tej koalicji. Jak pani, jako członek partii Prawo i Sprawiedliwość, jako prezydent poradzi sobie z rządzeniem ponad podziałami? Jak sobie pani da radę z tym elementarzem politycznym, gdzie trzeba zachowywać dużą niezależność? Nie można być niezależnym w takiej sytuacji. Proszę powiedzieć, jak sobie pani wyobraża rządzenie i z kim chciałaby pani rządzić, aby to rządzenie było tak skuteczne, jak co najmniej moje?
Ja zarządzam dużą firmą, która jest bardzo trudna do zarządzania przez ponad dwanaście lat i potrafiłam sobie poradzić. Tutaj odpowiem tak, na pytanie, ja powiem konkretnie na, pyta na pytanie, które pan postawił. Do, w pewnym, do pewnego momentu tak, była, była formalnie był wiceprezydent, zastępca prezydenta z Prawa i Sprawiedliwości. No niemniej jednak my jako klub, jako członkowie klubu, jako ludzie, którzy też mieliśmy ze sobą, nosiliśmy programy do Rady, chcieliśmy je realizować, absolutnie nie czuliśmy tego, że pan prezydent Ryszard Ścigała odpowiada na nasze propozycje i chce chociaż część z tych programów realizować. Powiem tu przykład. Zakład opiekuńczo-leczniczy, powiem tu przykład hospicjum, powiem tu przykład budownictwa komunalnego, gdzieśmy wnosili jako właśnie i komisja rodziny, gdzie głównie są koledzy akurat, bo nikt inny nie chciał tam pracować.
Ale to nie jest odpowiedź na pytanie.
Komisja rodziny. Nie, to jest odpowiedź właśnie na pytanie, że zgłaszaliśmy wnioski, prosiliśmy o takie inwestycje, nie było na to przyzwolenia. Natomiast z klubu, które pan, ulubionego pana prezydenta, ktokolwiek co zgłosił, wszystko było realizowane. Czy to było wielkie wydatki, czy mniejsze wydatki, tam było realizowane. I to jest moja odpowiedź. Dlatego nie było tej współpracy, bo po prostu współpraca polega na tym, że trzeba wysłuchać wszystkich i podjąć decyzję właśnie ponad podziałami dla dobra wspólnego. To jest właśnie to, to jest sedno sprawy. I ja to realizuję. Nawet inaczej bym nie potrafiła. I mm, po prostu uważam, że y, dlatego będę w stanie i będę, y, będę dobrym prezydentem naszego miasta, bo, bo
Ja postaram się teraz Państwa jeszcze...
Tak, proszę dokończyć, jeszcze ma pani, jeszcze ma
Mhm, mhm.
aha.
pani kilkanaście sekund.
Będę dobrym prezydentem tego miasta, ponieważ potrafię po, współpracować z, róż, z ludźmi z różnych ugrupowań, o różnych sympatiach i poglądach politycznych.
Bo miasto to nie jest polityka. Miasto to ludzie, miasto to sprawy, które nas dotyczą, dotyczą ludzi mniejszych i większych społecznościach, osiedlach i tutaj absolutnie tym się będę kierować.
Ja postaram się Państwa teraz jeszcze dopytać. To jest Państwa runda zadawania pytań, ale dopytam z tego powodu, ponieważ jest właśnie pytanie od słuchaczy, które dotyczy właśnie tego tematu.
Przyszło pytanie od słuchaczy.
Jeżeli ktoś z Państwa zostanie wybrany na stanowisko prezydenta Tarnowa, to będzie partyjnym prezydentem czy bezpartyjnym? Czy jesteście Państwo członkami partii politycznych, czy posiadacie jedynie poparcie? Pan prezydent?
Ustalmy, że minuta na odpowiedź na to pytanie, dobrze?
No to nie wiem, w przypadku mojej osoby jest to bardzo proste pytanie.
Jest pan członkiem partii?
Nigdy nie byłem członkiem partii, nie jestem członkiem partii. Cieszę się poparciem Platformy Obywatelskiej, za to jestem wdzięczny, oraz ugrupowania, które stworzyłem. Ugrupowania obywatelskiego idącego do wyborów bez szyldu partyjnego, które mnie wspiera. I to jest bardzo prosta odpowiedź. Jestem kandydatem ponad podziałami. Ja to zresztą dowiodłem. Dowiodłem to po prostu.
Pani Anna Czech?
Tak, ja jestem członkiem radnych, radnych w Radzie obecnej jeszcze klubu PiS i jestem członkiem PiSu, ale zwykłym, najzwyklejszym członkiem. Po raz pierwszy jestem członkiem partii. Natomiast nie przeszkadza mi to, ponieważ założenia główne i podstawowe są zbieżne z moimi poglądami prospołecznymi i działaniami na rzecz ludzi. Ale te działania to są, to są w ogóle ponadpartyjne i jeśli uzyskałam poparcie i z tego jestem zadowolona, ponieważ uzyskałam poparcie, ale nie żadnego ministra czy posła, tylko po prostu zwykłych ludzi, którzy tworzą oddolnie i są zwykłymi członkami klubu partii PiS w Tarnowie. I oni w większości zaproponowali, żebym była kandydatem.
Dziękujemy. To było pytanie dodatkowe, pytanie od naszych słuchaczy, które wiązało się z wcześniejszymi Państwa wypowiedziami. Pytaniem pana Ryszarda Ścigały do pani Anny Czech. Teraz kolej na pani Annę Czech. Drugo, drugie pytanie do e, kontrkandydata.
Drugie pytanie. W planach na przyszłą, na kolejne lata zapisany jest amfiteatr, amfiteatr na terenie
Podmiot Regionalnego Centrum Sportowo-Rekreacyjnego, tak, Piłsudskiego, Romanowicza.
koło, no właśnie, no może być, tak, tak.
Tak, odpowiadam.
Zabudowany za trzydzieści milionów, milionów złotych. Jaka jest strategia tego obiektu? Czy tam będzie się odbywał festiwal opolsko-tarnowski? Czy to są, to jest, to są duże pieniądze i jak ta inwestycja będzie, będzie w sumie, potem jakie będzie przynosiła korzyści?
Ja przypominam pani radnej, że trzy lata temu radni uchwalili Ponadregionalne Centrum Sportowo-Rekreacyjne jako projekt wieloletni. Znalazł się w W P I i o ile pamiętam, pani radna była za tym projektem. Natomiast amfiteatr miasto Tarnów potrzebuje miejsca, gdzie mogłyby się odbywać imprezy plenerowe o dużej liczbie e, uczestników. Jest to zamysł na co najmniej dwa tysiące e, miejsc w miejscu oddalonym od e, siedlisk, od mieszkań, natomiast w dobrym otoczeniu. Jest to część dużego projektu, który zwiąże się z, ze stworzeniem ponadregionalnego centrum sportowo-rekreacyjnego, którego pierwszym elementem jest oddany zupełnie niedawno park wodny. E, oczywiście e, te elementy musimy składać jak klocki i jest przygotowany e, cały projekt dotyczący amfiteatru. Dotyczy to nie tylko, dotyczy to nie tylko budowy samych siedzisk amfiteatru, tej muszli, że tak powiem, ale również całego otoczenia związanego z zagospodarowaniem istniejącego tam stawu, uczynienia z tego pewnej atrakcji, atrakcji ponadregionalnej. My budujemy miasto jako miasto, jako centrum usług ponadregionalnych i to jest kolejny element, kolejny magnes, który może do nas przyciągnąć mieszkańców, który może do nas przyciągnąć turystów, który powinniśmy takie rzeczy robić. To należy do nas. I bardzo się cieszę, że radni, radni zechcieli tą inicjatywę po prostu wesprzeć. Środki, które musimy pozyskać, oczywiście nie mogą pochodzić w całości z budżetu miasta. Jest to projekt na współfinansowanie zewnętrzne.
Dziękujemy bardzo.
Ja zapytam, jaka była, jaka będzie strategia tego obiektu, jak on będzie potem funkcjonował.
Jeszcze jest czas, jeszcze jest czas do wykorzystania, tak?
Proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę na liczbę imprez, które w Tarnowie, która w Tarnowie po prostu wzrasta. Począwszy od festiwalu jazzowego, który zagościł w naszym mieście, tego rodzaju imprezy mogą się tam pojawiać. Ja nie będę ograniczał, że tak powiem, płodności twórców. Zachęcamy do, do, do tego, aby być twórczym. I miasto ma ludzi, którzy są aktywni. Zresztą liczba tych pomysłów, które się pojawia, które napływają w chwili do mnie, w chwili obecnej do mnie, jest po prostu szokująca. I w związku z tym bardzo wierzę, że uda się nam to wspólnie, razem zrobić.
I ostatnie pytanie w tej rundzie. Teraz pan Ryszard Ścigała zadaje pytanie.